Jeszcze się dymi. Spokojnie.
Ale wyjdę. Może wyjdę.
Ty, no kurwa, no ludzie kurwa. Nie rób już jaj, no kurwa.
Panika Patrycja jest najlepsza.
Uwaga!
Witamy serdecznie. Ja tego no nie przygotowywałem i niestety muszę się powiedzieć, ale serdecznie.
Hej.
Bardzo mi miło. Tutaj będziemy razem srali do jednego kibla. Niesamowicie. Witam serdecznie na pokładzie kolejną osobę, która będzie wkurwiała mini Majka. Cieszę się, że mam wzmocnienia w swoich szeregach. Tak. Bardzo mi miło.
Pytanie, ale najpierw muszę, muszę to pilnować. Lewa stopa na czerwone.
Tego, pół stołu nie dają.
Ale gdzie ty się wpierda? Pojeba
cię? No, lewą stopę na czerwone muszę dać.
Dobra, chcesz tak grać, to graj,
No ale a gdzie mam dać?
No tutaj mógłbyś dać, byśmy Jak nie?
No nie mogę na twoje pole dać. Pięciobój, jeszcze jest temat. Pyk. Dobrze, dobrze! Po swoje!
Karling powinniśmy zrobić.
No. A ja nie słuchałem, co robimy, więc będę udawał, że wiem. Karling. Karling. No tak. Trzy, cztery.
Siberia,
To wysycha, kurczę, trochę, ale nie no, to jest miejsce, w którym jest silnik. Ja muszę zajrzeć pod pokrywę silnika, to nie jest zapocone. Tak ciasno, że tu nic.